Rozpoczynasz nowy rozdział swojego życia. Widać ten błysk w oku. Masz pozytywne nastawienie. Znudziła cię praca między papierkami. Czujesz, że wszystko masz w garści. Przed tobą hektary pola do popisu. Masz się gdzie wykazać. Jesteś dobrej myśli. Do czasu. Zdajesz sobie sprawę, że potrzebujesz profesjonalnego sprzętu. Dlatego zajrzyj na stronę toptraktor.pl i wybierz maszynę odpowiednią dla swoich potrzeb oraz przyjedź do Kielc na targi AgroTech, które odbędą się od 15 do 17 marca. Zapraszamy.